Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mam okazję pokazać Wam, jak w naturze rośnie karłatka niska, czyli po łacinie Chamaerops humilis. Tutaj jest jeden fajny, już dość wysoki egzemplarz, tam z tyłu jest drugi. I zobaczcie, charakterystyczne jest to, że one są tak krzaczasto rosnące. Zobaczcie, na dole są małe palemki, które wyrastają od tego głównego pnia po bokach. Tutaj jest jeszcze jeden z boku większy. I w ten sposób właśnie ten gatunek palmy rośnie. To jest zupełnie normalne. Palma ta ma kolce, więc trzeba uważać, jeśli macie zwierzęta lub dzieci i taką palmę chcecie sobie kupić, to warto o tym wiedzieć. Co jest charakterystyczne jeszcze i czasami Was martwi, to jest ten biały taki kutner, też zupełnie naturalna rzecz. Te palmy pochodzą z Europy, właśnie z takich gorących rejonów. Ja tutaj jestem na Korsyce, ale w obszarze Morza Śródziemnego właśnie one występują i ten kutner jest po to, żeby nie było im tak gorąco po prostu, więc nie ma się zupełnie, zupełnie czym martwić. Tak one wyglądają i są to na pewno jedne z najłatwiejszych w uprawie palm doniczkowych. Bardzo chętnie wybaczają błędy, przelanie, przesuszenie. Także warto na przykład o taką palmę sobie zadbać, taką kupić, jeśli jesteście początkującymi palmiarzami. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć!